Cześć, siemanko, dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób można odzyskać usunięte zdjęcia z telefonu z Androidem. Przy okazji, mój drogi widzu, jeśli oglądasz ten film, to daj znać w komentarzu, o której godzinie, będę Ci niezmiernie wdzięczny. No ale dobra, moi drodzy, w jaki sposób można odzyskać usunięte zdjęcia? A więc tak, początkowo wchodzimy w sklep Play i szukamy aplikacji o nazwie Disk Digger. Będzie ona w tym przypadku niezbędna do odzyskania naszych zdjęć. Jak już znajdziemy aplikację, to klikamy zainstaluj i czekamy, aż nam się pobierze. Po pobraniu klikamy oczywiście otwórz i wyskoczy nam taki bardzo łatwy interfejs naszego nowego programu. Następnie klikamy Start Basic Photo Scan, po czym aplikacja rozpocznie proces poszukiwania zdjęć, które zostały usunięte z naszego telefonu. No i ogólnie sama aplikacja działa bez zarzutów, natomiast czasami może być tak, że podczas przywracania zdjęć nie odzyska nam wszystkich zdjęć, bo nastąpi proces nadpisywania tych zdjęć, które miały podobną nazwę do tych, które aktualnie mamy na telefonie i te zdjęcia mogą nam się pokryć, więc po prostu nie będzie w stanie ich przewrócić, albo po prostu niektóre zdjęcia będą z niewiadomych przyczyn niedostępne. Jeśli już przeskanujemy cały telefon, to wybieramy zdjęcie i klikamy Recover. No i teraz tak, pojawiły nam się trzy opcje. Pierwsza opcja zapisze nam zdjęcie w chmurze, czyli w tym przypadku na Gmailu, naszym dysku Google bądź, nie wiem, Messengerze. Druga opcja pozwala nam zapisać zdjęcie w danym folderze na telefonie. Trzecia opcja zaś pozwala nam zapisać plik na serwerze. W moim przypadku chcę zapisać zdjęcie na moim dysku Google, więc wybieram zdjęcie i uploaduję na mój dysk. No i po chwili przesyłania zdjęcie powinno znaleźć się na moim dysku, co w sumie aktualnie właśnie się stało. No i jak w sumie widzimy, zdjęcie zostało odzyskane. Jeśli wybraliście drugą opcję, to zdjęcie oczywiście znajdziecie w folderze, który prędzej wybraliście, natomiast jeśli trzecią, to w plikach serwerowych, które prędzej oznaczyliście. No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że był dla Was przydatny. Przy okazji, jeżeli chcielibyście mnie wesprzeć, to zachęcam Was do subskrypcji mojego drugiego kanału na YouTube, gdzie wrzucam odcinki z Fortnite'a, Brawl Stars oraz innych gierek. Siem!